Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejny, bodajże trzeci odcinek z gry mm, Lego Fortnite. Tak, widzowie, Lego Fortnite. Dzisiaj kolejny odcinek. Em, no, pod jednym filmem grupy za darmo, jak zrobić, stworzyć grupę za darmo, zrobiliście tysiąc wyświetleń, za to wam bardzo, bardzo dziękuję. No, mm, i dobra. Budujemy dalej naszą wioskę. Czy tamten pan... Ostat... Łóżko raptor, dobra. O, dobra, on sobie już z, y, ten znalazł łóżko, tamten do ogniska poszedł. Żeby było ciekawie. <laughs> Dobra, idziemy zepsuć trochę drewienka. Gdzie ja mam moje rzeczy? Ukradziono mnie. Czy ja... Nie, ja zginąłem. O nie. Dobra, mamy za to dwajkę dalej. Siedem głodu podobno dodają, czy to prawda? No, siedem głodu. Sobie zjedzmy to drugie jajeczko. Dobra. Szybko mamy, szybko mamy więcej podobno tego biegu. Bardziej wytrzymały kilof. Siekiera, leśna siekiera. Musimy sobie jednak ją ulepszyć chyba. Dobra. Za mało energii. Dobra, no niestety, musimy... Co to jest? Nawóz. To jest nawóz. Dobra, może nam się na coś przyda. Patrzcie. Mówiłem, nie? Że o to, wiedziałam, że to będzie, zaraz nam się popsuje. I nie pamiętam ile... Dobra, mamy dwanaście drewienka. Dobra, to będziemy mogli na pewno sobie zrobić. To jest pewne. E, coś chciał? E, coś chcesz? E, to e, miejsce sprawia, że aż chcę pomóc i znaleźć jakąś pracę. Powiedz mi, czego ci potrzeba. Jak mogę poprowadzić cię do zwycięstwa? Chętnie pogadam, pogadajmy o robocie. Masz coś dla mnie? Pomóż w wiosce, poszperajmy tu. Albo wiesz co? Nieważne. Pomóż. Praca związana z zasobami. Dobra, e, rafinuj drewno. Robi się z cięcią przy... Dobra. Z, zapewnij y, mi tartak, abym mógł ciąć drewno. Dobra. Mm. Ja nie wiem, jak go zrobić. To jest tartak? Tu się można jakiegoś tartaka zdobyć? Czy tutaj się buduje? Tartak, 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 tartak. To może być wszystko dosłownie, dlatego ja nie wiem. Może to jest tartak. Tartak, tartak. Może to? Nie. Tartak. Nie wiem, wy wiecie? Tartak, stół, to jest stół. Tartak. To jest tartak, dobra. Czyli musimy, potrzebujemy więcej granitu.
Tylko gdzie ja, skąd ja mam wziąć ten granit? Dobra, stąd trzeba brać. Dobra, bierzemy. Nie można sprintować, przecież było prawie napełnione. Dobra, mleko będziemy mogli coś zrobić. Dobra, weźmy sobie o wiele, o wiele za dużo. Trzeba sobie zrobić, bo... Mm, trzeba sobie zrobić też ten... Nie! Co to jest? To jest jakiś, to jest jakiś dziwny pająk. I to bardzo. <laughs> No ocie panie, no. Gdzie ty jesteś? Chodź tu, chodź tu mi. Chodź, chodź, chodź. A, a masz. Aha. No, bardzo fajnie. Użyj znaczników mamy mapy, by wskazać coś znajomym. Oznacz wrogów y, i skarby, dobra. Naprawdę. Dobra, może już ten tartak nam się uda, jeszcze nie. Aha, no właśnie, bo my straciliśmy wszystko. Dobra, tutaj mamy. Dobra. No dobra, trzeba zebrać. No, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz. Dobra. Pokonani. Ale to akurat było ciężkie. Ten potwór jest jakiś bardzo potężny. Można sprintować. Jestem trochę głodny, tak malutko, to tak... To może być. Ocie panie! Co ja w tym momencie zrobiłem? Chodźcie panie. <laughs> Ja chciałam uderzyć nimi, a ja rzucam nie wiadomo gdzie. Dobra, zbieramy. Jak to zebrać? Podnieść. Dobra. Podnie... Podnieść. Podnieść i podnieść. Podnieść. Podnieść, no dobra. Mamy te trzy pochodnie. Teraz już no chyba mamy. <clears throat> Dobra. Granit. A masz, dobra. Szkoda, że tak nie można się tepnąć. Jakoś nie, komenda i tam teleport to bed. To by było fajne.
Dobra, drewno na pewno nam się przyda. O, widzę nasze ognisko. Dobra. Biegnie przywódca tej wioski. I budujemy mu tartak. Tutaj gdzieś postawimy go. Dobra, em, tartak, tartak, dobra, tak i tak, dobra jest dobrze. Nie można używać w deszczu. Masz już ten tartak. E, epoka brązu, żelaza, kamienia to wszystko wspaniałe czasy. Lubię myśleć, że kocham pieski, jednak wilki mają to w nosie. <laughs> Jak mogę pomóc? Jak podoba ci się twoja praca? Jeśli mam pomóc, potrzebuję waszego, mojego, waszego, mojego warsztatu, nie rozumiem. Dobra, deskę, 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 deskę. Możemy jakieś schematy. Jak, jak tutaj masz na schemat? Deszcz pada i wszystko popsuł. Dobra, mm. Czy możemy coś zrobić? Nie wiem, jakiś domeczek? Gotowy jest? Niedawne meble? Nie. O tu obudowanie. To już mamy tego... Aha, my właśnie to mieliśmy dobudowywać. Dobra, idziemy to zbudować. E. Proszę. Py, pyk. Mamy jeszcze dziesięć drewienka. Powrót, dobra. Pyk. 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 Etap drugi na dziewięć ukończyłem. Oj, to będzie długie. Dobra, drzwiczki. Jeszcze dach jest bardzo ważny. Drewna nie mamy. Trzeba wykopać. Ym, dobra. Aha, my nie możemy kopać. No znaczy, możemy, ale to tylko e, ten kilofem możemy. Dobra, no to możemy chociaż kamienie pozbierać. Musi ktoś nam się jeszcze tutaj wprowadzić do naszej wioski. O, o, patyki. Dobra, już drzwi powinniśmy zrobić. Dobra, już, już nie jest mi zimno. Już nie czuję zimno.
Jeżeli szkielety zobaczymy, to uciekamy. Już widzimy. Tylko czy one nas widzą, a to jest pytanie. Chyba nie widzą. I tak ma zostać. Dobra. O nie! Pajączek mi tu przeszkadza. Trudno, że czuję zimno. Jeżeli mi tą połowę zabierze. Ocie panie! Co ja w tym momencie zrobiłem? A masz! A masz! Uciekamy, uciekamy, uciekamy! Pająki mnie zaraz pokonają. Dobra, uciekamy. czterdzieści sześć granitu. Bardzo dużo. Nie widzieliście mnie, nie widzieliście mnie i ma, i ma tak zostać? Nie. Na, na zimnie to jem. Trzeba się ogrzać. Dobra. Dobra. Ojdź. O nie. A masz, a masz. Dobra, pokonany. A, przez witaj, no. Żadna burza mnie nie powstrzyma. Czy mogę coś dla ciebie zrobić? Ja ci się po chętnie pogadam. E, pogadajmy o robocie. Dasz radę, mam coś zrobić? E... O nie. Dobra, no. Dobra, pogadajmy. E, pomóż wiosce. Praca z... coś, dobra. No nie. Szkielety nam przeszkadzają. Pogadajmy o robocie. Pomóż w wiosce. Pracę. Y, jasne, co dla mnie masz? Coś innego. Prace związane z zasobami? Tak, coś innego. Czekajcie, no czekaj. Pod naszymi, dobra, no okej. Okay. Pogadajmy o twojej... Pomóż wiosce. Prace związane z zasobami. No dobra, ja nie wiem, jak to zrobić. Jakoś samo się to zrobi. Dobra, tam coś jest.
O, dzieciak! Jakiś dzieciak tu jest. Z Aura. Cześć, Aura. E, jeśli szukasz przygody, to jesteś we właściwym miejscu. Miło cię poznać, jeśli znajdziesz jakieś klejnoty, które nie będą ci potrzebne, to z chęcią je od ciebie wezmę. W twojej wiosce mogą sobie odpocząć przed kolejną... Yy, w twojej wiosce mogę... Mogę, aha, ona pyta, czy mogę. E, chyba zostanę tutaj na... Dobra, okej. Zostań tu na noc, masz tutaj łóżeczko. A masz, a masz, ten też mnie z kilofa chce brać. A masz, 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 no. Zimno mi, oj, zimno mi. Musimy się ogrzać, dobra. Mm. E, E, dobra. Budujemy. Dobra, kolejny etap, dobra. Czy nas stać? Stać. To już będzie nasza ostatnia w ogóle. Dobra. Już nie mamy więcej budulca. Kość. O cię panie! Biegnie tu. O, cię... o nie, o nie! Wiedziałam, że to tak się zakończy. Lot w niebiosa. Użyj lotni nad ogniskiem, aby ulecieć. Aha, czyli możemy po prostu tak lecieć. Dobra, okej. Okay. Um, dobra. Jajka nie mamy, kukurydzy nie mamy, niczego nie mamy, mięcha też nie mamy. Gdzie to mój plecaczek? O! Rozjaśniło się. W końcu. Gdzie mój plecaczek? Dobra. E, dobra, i sobie coś odłóżmy. E, dobra, nie. To tu upuść przenieść do ekwipunku. E, to też na razie przenieść do ekwipunku. To tu. E, dobra, co nam się może przydać? Nic. Czyli stack tutaj to jest trzydzieści. Dobra. Dobra, dalej, dalej. Kontynuuj. Nie chciałam tego klikać, do widzenia. Dobra, mm, ty, ty pracuj, pracuj. E, dobra, a my... A my potrzebujemy mięsa, czyli zapewne, nie wiem, czy to tak działa. Przydałby nam się miecz, bo ja nie wiem, jak go zrobić.
No, daj siebie złapać. A kilo właśnie jest słabszy do uderzenia. No właśnie. Dobra, mięso, dobra. Czyli to nam daje mięso. Nie. No chodźcie. Dobra. No bardzo mi przykro, musimy, bo mm, mięso nam bardzo dużo doda tego H P. Dobra, znaczy jedz głodu. Nam doda bardzo dużo. Dobra. Dobra. To w takim razie możemy zrobić gotowane mięcho. Mięso trzeba zrobić. Szybkie odchudzenie. Całe, całe mięso trzeba zrobić. Buduj. I teraz ja chciałbym zbudować... Aha, nie mogę. Nie mogę, bo mnie nie będzie stać jeszcze na skrzynkę. Na dach trzeba tak to zrobić. No. No podłącz się, no. Jest git. Dobra. Um, Okej. Cześć, dobra. Użyj tarak. Deskę możemy, drewniany kij. Czyli stąd deskę, dobra. Zająć po mojej stronie. Do widzenia. Nie, ja nie chciałam. E, dobra. Pogadajmy o robocie. Pomóż wiosce. E, pracę tutaj, dobra, nieważne. Ale trzeba tak, no niestety, trzeba łapką. Mimo że to będzie trochę dłuższe. Dobra. No właśnie, bo, bo, te, bo te deski są nam potrzebne. Dobra, jedna deska nam się zrobiła. Em, miecz krótki jest. Drewniany kij nam jest potrzebny. Hej, dobra, okej, okej, to. Hmm, dobra, weź. Ten drewniany kij nam jest po-, bardzo potrzebny. Dlatego potrzebujemy więcej drewna. Do tego najpierw potrzebujemy, e, tego. Łopata nam się nie przyda, ale to nam się przyda. Czyli potrzebujemy więcej drewna. Pięć drewna potrzebujemy.
Nie wiem, ile z tego wypada. Chyba trzy. Trzy, no, tak. Trzy drewna mamy. Dobra, już mamy sześć, już możemy. Dobra, ale jeszcze weźmy sobie te trzy i będziemy mieli dziewięć. Dobra. Wracamy do naszego, do naszego domku. E, dobra, i teraz tak. Mm, rycerska tarcza możemy nawet zrobić. Ym, dobra, tak. Stwórz. Czy cztery wystarczy? Czy ile tam jest potrzebne? Pięć, dobra, czyli jeszcze jedno. A do tego jeszcze jednego to musimy tutaj. To zepsujemy. Musimy mieć jakąś mocniejszą tą siekierkę. No, no jakaś nie za dobra jest. Powiedziałbym, że nawet i słaba. No dobra, no to co czekamy. Ym. Dobra, jeszcze jedno. Dobra, już możemy miecz robić. I teraz ja całą resztę drewna wykorzystam na, na to i za, może zaraz już będziemy mogli skrzynkę zrobić. Zobaczmy, za, na ile jest skrzynia. Ku, dobra, tak, dobra. Em, teraz tak, szukamy e, schowki i ile? Sześć, dobra, no to właśnie będzie nam jeszcze, dobra, jeszcze jedno nam zrobi i już będziemy mieli. E, dobra, już było tam trzy, dobra, my zróbmy mieczyk. Dobra. Dobra, i już możemy zrobić skrzynkę. Jest takie małe miejsce, o tu, dobra. Otwórz skrzynię i teraz odłóżmy tu to. E, odłóż całość, odłóż, odłóż stos, odłóż stos, granity nie, nie kombinuję, odłóż stos, odłóż stos, dosyć mała jest ta. Muszę powiedzieć, że dosyć jest mała, tutaj odłóż stos też. Dobra, dosyć mała jest, no ale trudno. E, mięsko mamy.
No w porównaniu do Minecrafta, no to ona jest dosyć mała, ale ogólnie to ona dosyć duża. Tak można powiedzieć, że nawet w miarę duża ona jest. Duży stos, dobra. Um, Okej. Dobra, i teraz no mieczyk mamy już. Okej. <clears throat> Nie, oj. Dobra. Siekierkę mamy. Dobra. Mm. Dzięki za oglądanie. I do kolejnego. Pa.